Yeah, yeah, what's the word? Big Foggy. Pierdolą dużo, niczego nie robią. Dla mnie to profit już dawno jest fobią. Mówi coś typ ten, co jara się Dodą. Pałki to wokal, a nabicie Dodo. Pilnuj tych typów, co stoją za tobą. Lewa cię głaszcze, prawa stoi z kosą. Mój debiut to klasyk, dobrze znasz to logo. Jebać pomoc, szedłem na górę boso. Blad, blady jak ściana, nie wiem, czy odzyskam kolor. Mówią, że znają mnie ponoć. Mówią, że wiedzą, kim jestem, a prawda jest taka, że jestem dla nich niewiadomą. Weteran sztosu mówi, że kocha ta foka. Nikt mnie nie wkurwia jak ona. Siedzi z penerem na spocie po klonach.
Ja no nie wiedziałem, że tak, tak blisko to jest, kurwa.
Pener się wkurwi, jak sprawdzi jej fona. Codziennie wpada mi czynsz, codziennie padamy dynks.
Leży
Co tydzień padamy tynk. Remo wypłaca i zwraca się klip.
Leży, leży jeden.
Jeden.
Brawo, jazda, jazda!
Zwraca się, wraca, od lat jestem w tym.
Halo, halo, kurwy.
Zaciskaj pasa, ja zostawiam tip. Skąpany w długach był kiedyś ten typ. Historia długa, opowiedz ją im. Hamuj barierę, bo liczy się czyn. Yeah. Kiedy mamy piątek?